Witam. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić bakłażanowe roladki. Do wykonania naszych bakłażanowych roladek użyjemy oczywiście bakłażana, odrobiny sera Philadelphia, czosnku, orzechów pistacjowych, pieprzu i do ostatecznego zawinięcia szynki parmeńskiej. Przystępujemy do krojenia bakłażana. Pokroimy go na cienkie plasterki, w które później zawiniemy nasze nadzienie. Bakłażan już jest pokrojony. Teraz delikatnie go przesolimy i wrzucimy na rozgrzaną patelnię. Bakłażany mamy już usmażone. Przystępujemy do wykonania naszego nadzienia. Serek Philadelphia połączymy z orzechami pistacjowymi, czosnkiem i pieprzem. Orzechy rozgniatamy w moździerzu. Orzechy mamy już rozgniecione. Dodajemy je do naszego serka. Mieszamy. Dodajemy czosnek, oczywiście pokrojony. Pokrojony czosnek wrzucamy do naszej pasty. Mieszamy. Delikatnie doprawiamy pieprzem, solą. Mieszamy tak, żeby uzyskać jednolitą masę. Do naszej masy dodajemy jeszcze odrobinę mięty i natki pietruszki. Kroimy razem, dosyć drobno. Dodajemy do, do masy i mieszamy. Nadzienie mamy już wymieszane. Przygotowuję patelnię i rozpoczynam zawijanie. Małą porcję nadzienia na bakłażan rozsmarowujemy. Zawijamy. Owijamy szynką i podsmażamy na patelni.
Przygotowane ruloniki obsmażamy ze wszystkich stron na patelni, tak żeby szynka zawinęła nam się ściśle wokół bakłażana. Przesmażone roladki przekładamy na talerz. Nasze roladki są gotowe. Świetna przekąska dla niespodziewanych gości.